I can't wait. I can't wait.
Kupo.
Siema, witam wszystkich, jestem Greener931.
No czekaj, jeszcze nie zaczynamy.
No to kurwa, co się ten...
No bo...
Ja pierdziu mam.
Dobra, no 3. No, wyłącz te...
Czekaj, idę. Nie, nie, czekaj, wstań z łóżka. Zajebiemy łóżko, nie?
A, czekaj, nie, save'a zróbmy, jak dedniemy.
No to idź spać. I ja się przywitam może od razu, co? <laughs> Albo nie, jak wstaniemy.
Tak, mam włączonego.
Co masz?
Kurwa, kreatywnie nie włączę.
Jezu. Dobra, dawaj, nagrywamy. Już?
No. Mhm.
3, 2, 1.
Siema, witam.
Wszystkich, jestem Greener931, a ze mną jest...
Dlaczego pierwszy zaczynasz?
No bo ja lubię pierwsze zaczynać. Gadaj, kim jesteś? Jak się nazywasz?
Kurde, nie znasz mnie?
Nie, a nie no, widzę.
<laughs> No nefary, no lol.
<laughs> Ale inni cię nie znają, szczególnie moi widzowie. Zresztą widać, dobra, nieważne. Dobra, wziąłeś angielską mapkę, debilu, to czytaj to teraz.
A ty to jest polska mapa, ten debiut.
Tak, polska mapa po angielsku, dobra.
No. Ja też tak chcę zrobić, że przetłumaczę wszystko na angielski na swojej.
Na pewno. <laughs> Czekaj. Napić.
Wpierdalam bułkę.
A ja ciastko i popijam czymś. Nawet nie wiem, co piję, ale dobra, dobra.
Trucizna od babci. Hm?
<laughs> Jakiej babci, ty jesteś babcią. Dawaj.
Szkoda, żeby się nie dało.
Mumia.
No.
A potem będzie spadek w dół, <laughs> pewnie.
Słyszysz swoje echo?
Nie, nie słyszę swojego echa.
Dobrze.
No, co tu piszę? Player 1, player 2.
Ja idę na dwójkę, bo ja zawsze...
Co się stało?
LOL? Otwórz mnie!
Au?
To była pierdolona pułapka.
Dobra.
O kurde.
Aha.
Spoko. Scanning wody. Lol.
Fajnie, jak...
Lawa.
Coraz bardziej idę... O, widzę.
Nie jest dobrze. <laughs>
Dobra, to fajna mapa, ty.
No. 100 mega, co ty chcesz?
Aha.
No otwórz mnie!
To ty mnie otwórz.
<laughs> O!
Dobra, wpadłem do jakiegoś pokoju.
Ja też.
Czekaj. Czekaj, coś tu piszę po angielsku.
I mo.
Dobra, nie będziemy tego czytać, to idę.
W sumie.
Czekaj, nacisnę przycisk.
Ja też. <laughs> Znowu
I znowu spadłem.
fajna winda nawet.
No, fajne, fajnie to wymyślił. Dobra, to znowu coś po angielsku.
Jeden.
Co tu pisze? 1.
O, jesteś! <laughs> Czekaj, jak wcisnę tą dźwignię, to się włączy TNT. Yeah!
Tak, na pewno, włącz to. No, pociągnij.
O, pociągnąłem, tam się drzwi otworzyły.
Dobra, wiem, widzę.
<laughs>
Okej.
Ke. Pojebane.
Musimy naraz włączyć, dawaj.
Nie? A, faktycznie. A, cwane.
A? Co jest w tej skrzyni? Papier.
Gdzie jest skrzynia? Oj, ty, jaki bajer, patrz. Czekaj.
Pa. To weź, stań na tamto.
A no. A no, fakt. Weź.
A, my mamy papierem to podłożyć zresztą, a nie ten.
Ej, gdzie ja? A ja nie mam. Gdzie jest skrzynka?
W dupie. Czek, bo papier niechcący wziąłem. Ty nie masz skrzynki?
Nie.
Ty masz problem.
A, ja mam.
Ej, no kurna, nie lewituj, tylko na tym masz być.
<laughs> Ja już wiem, o co chodzi.
No kurde.
Chyba.
Ty.
A masz dwa papiery czy jeden?
Jeden mam.
Kurde.
Kurde.
<laughs> W mordę.
Ej, no, ja nie mogę tego zrobić.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Teraz to mi się w ogóle ten mechanizm zablokował. A, bo twoje u mnie, a ten.
Ej, bo...
Tak mi się wydaje. Dobra, mam cię w dupie. <laughs> Zjem sobie ciastko i sobie popatrzę, jak się męczysz.
Czekaj, czekaj, czekaj. <laughs>
No, dajesz, dajesz.
Ta.
Mhm. To może ja się położę spać? Nie, nie da się.
Czaj. No. Kurwa.
<laughs>
<laughs> Daj papier.
Masz, ryj. Ten chama wyjebał.
Znowu musimy mapę trollować.
<laughs>
Dobra, idę do play.
Tylko przejdź na swoją stronę właśnie.
Idę na swój rewir. <laughs> Czemu się nie chce otworzyć, <laughs> kurde?
Nie wiem. Może ja mam pierwszy, a ty drugi.
Coś...
<laughs> Dobra, naklikaj na pałę, tak żeby się nie otworzył. O, jest.
O, jest. Bo musimy równocześnie. Aha, spoko. Bardzo... Aha! Kurwa.
Ja tu muszę stanąć, ej. Idź.
A, ja już...
Idź.
Dobra, idę. Kurwa.
<laughs> Zjebał się.
Ej, dobre to jest, musimy sobie pomagać, to zajebiste.
No.
Ja pierdolę.
Nie mogłeś poczekać? Musiałeś za jednym razem skakać?
No bo ogarniasz, mam tłuste palce i ten...
Aha, ty już wiem, co robiłeś.
Tak.
A u mnie to co?
<laughs>
No staj na tym głównie.
O, stoję.
Ty.
Przejebane.
A może ja mam zejść na dół i tutaj może coś jest, co? Nie, dupa.
<laughs> Kurde.
Ty zeszłem i teraz wejść nie będę mógł. Nie, tu jest drabinka. No problem.
Przemyślana mapa, muszę przyznać.
Mhm.
No.
A, bo tu jest jeszcze ten. No. To czym my mamy to niby?
Przemyślana mapa, dobra, idź. Mam koncepcję.
Czekaj, bo ty...
Ja już wiem, o co chodzi!
Jezu, nie strasz mnie. Co? O co chodzi?
Bo te dźwignie mają opóźnienie czasowe, nie? I musimy równocześnie stanąć na tych przyciskach i szybko przeskoczyć. Wracaj się.
Nic z tego, <laughs> ja już tu się nie wracam.
No chodź tam.
No idę, przecież idę.
Bo ta mapa ma poziom hardkorowy. No. 3, 4.
4.
O ja!
Kurwa. <laughs>
Skoczyłeś?
Tak, prawie.
Ja!
Nie, tu jestem, ej. Nie skoczyłem.
Czekaj.
To chyba ty masz jakieś opóźnienie czasowe.
<laughs> A dobra.
3, 4. Ej, no kurwa.
Czekaj, bo nie stałem na drzwi.
<laughs> Nawet nie stałeś na tym.
Bo ja chcę jakoś tak, żeby jak najszybciej tam wejść. A o.
Czekaj.
<laughs>
No, 3, 4.
4. Aha.
Kurwa, nie da się, ty.
<laughs> Widzę, że gra przeniosła się na poziom zaawansowany. <laughs> Ja.
Zdecydowanie. Dobra.
Widzę, przemyślana mapa.
Tak, no.
Spoko.
Ty już rozwalasz?
Kurwa.
Mam pomysł.
Ja też.
No kurwa.
Kurwa, jednej wełny mi zabrakło.
<laughs> Tobie też.
Dobra, już mam.
Czekaj, ja muszę rozwalić kloce.
<laughs> Klocka. Widzę, że gra przeniosła się na poziom zaawansowany.
Bo nie mogę sobie... O, jest.
Aha.
No, widzisz, to my mamy. Dobra. Nawalamy w te debile. No, a tu co? Dźwignię.
Przejebana.
Ja pierdolę. Ale przejebane.
Co mamy tu <laughs> zrobić?
No, nie wiem, dźwignię poukładać w odpowiedniej kolejności.
Dobra, wciskaj wszystko na Pawły.
Otworzyłeś. Otworzyłeś, weź coś. Cofnij <laughs> jeden ruch.
Wszystko.
Ja nic nie ruszam, to ty otworzyłeś na pewno.
Co?
Myśl. <laughs> Myśl. Geniuszu. Ty tam się nie patrz. To po prostu...
Już?
No nie. Jakoś coś zrobiłeś, że... Czekaj.
Ła, moje kurwa dupa. <laughs>
O tak było dobrze. Ja zrobiłem dobrze, nie? Weź raz tak, jedno tak, jedno tak.
Dobra. <laughs>
Dwa ostatnie na... Nie. Na górę? O, było!
O!
A, mówiłem.
A?
A, mądry.
Przejebane.
Dobrze, że...
Przejebane. Ile mam tak się...
<laughs> Szósty. <laughs> Nie wiem, ile tu jest poziomów. Czekaj, ja pójdę na górę. A nie, tu się nie da nigdzie iść.
Ty nie zostawiaj mnie. A, bo...
Czekaj, a, tu jest skrzynka. Nie zauważyłem. Znowu papier. Sam sobie podłożyć.
Ile?
Czekaj, bo tu coś jest. Nie, to nie.
Wiem, co musisz chyba zrobić. Musisz mi ten papier dać, bo ja tu mam takie dwie, co nie? Zapadnie, ona mi otworzą windę do góry.
Mhm. Muszę... Dałbym ci...
A, już wiem, patrz, patrz, patrz. Jak stanę, nie? To ci się tam otwierają te.
A, no.
Przejebane.
Kurwa.
<laughs>
<laughs> No nie mogę doskoczyć do tego. Jakiś pojebany jest.
Klocek wadę.
<laughs> Dziwne te klocki, <laughs> od nich się nawet nie odbijam. Nie no dobra, nie będę ja sobie jaja robił, idę.
Te klocki mają jakąś wadę.
<laughs> Ty! Nie chcę nic mówić, ale...
Co?
A, tutaj. Dobra, nie, nic. O, mam drugi papier, fajnie.
Papier toaletowy.
No. Toilet paper. Hardcore negotiation, dobra. A ja myślałem, gdzie my mamy iść.
Aha.
Tutaj. O, patrz! Do tego dozownika, o widzisz tu?
No.
To dałem ci papier, włożyłem.
To wystrzel mi.
No ciekawe jakim kurwa cudem.
<laughs> No wajchą, szukaj wajchy.
Nie mam wajchy, jedną mam tylko, ale... Nie działa.
Aha.
No to ja już wykonałem swoje zadanie, teraz twoja kolej.
No musisz mi papier dać.
No, tam leży.
Gdzie?
A klikałeś tą tą?
Co?
Tam za tobą. Za tobą, tą, tą.
Co? A! O Boże, jaki jestem <laughs> ślepy.
O, wypadło, widzisz, widzisz?
O, papier.
Coś tu beze mnie zrobił, ty.
Dobra, to jak ja mam włączyć tą windę?
Musisz tu zrobić, żebym ja mógł tu wejść. I ty te tak samo musisz zrobić.
A, dobra, już wiem. <clears throat> Tak, jestem pewien, zajebiście, jestem <laughs> pewien.
Jesteś pewien? Mhm, czyli nie jesteś pewien.
To ja zabieram się za drugie ciastko.
Zajebista mapa, muszę przyznać.
O, jest.
Coś się włączyło.
Ej no!
No bo papier wziąłem!
Zostaw tak jak było.
Czekaj, czekaj. Nara.
O, dobra. Jest.
Wypierdalam z tego wariatkowa.
A, jeszcze musisz mi drzwi otworzyć. Idź sobie.
Spoko. Tam.
A nie, to jest guzik, ej, dobra.
Nie. <laughs> O już. Zajebista mapa.
Dobra. No fajna, zajebisto znalazłeś. Co się stało?
Co się stało? Coś...
Co będzie jak na tym stanę? Otworzę ci drzwi?
No.
A, to idź. Proszę bardzo.
Co? Co to robi? Otwórz.
Nie wiem.
Otwórz.
Przepraszam, już otwieram.
A, o kurde, przejebane. Muszę tu jak...
Kolor kod. Co?
Masz kolor kod?
No.
No to jakie masz kolory?
Biały.
E?
Kto żadnego koloru nie ma?
Bo ja mam tutaj... Czekaj, muszę coś tu wcisnąć, bo mam 4 kolorki.
Jakie cztery? A, tu. A to nie, to... Co się stało?
Masz jakąś podpowiedź?
Nie. Tu pisze tylko kolor kod. A i tu nawet żadnego tego nie ma. O, tu coś jeszcze mam, ty, czekaj. A nie, to już jest po tym. To nie. Oj. To musisz wymyślić, znaleźć kod do tego.
Czekaj. Mam 16 kombinacji. <laughs>
No, 16. Chyba troszeczkę więcej.
Przejebane. To sobie poklikam.
Weź niebieski, zielony, czerwony, żółty.
Ja pierdolę. A ty tam coś masz?
Nie, nic nie mam.
W tej swojej kanciapie? <laughs>
No właśnie nic. O, na siódmym poziomie jesteśmy. Jezu, nie strasz mnie.
Ja chcę stąd wyjść, kurwa. Spoko, mamy 16 kombinacji. <laughs>
No. Zdarza się co chwilę, pewnie.
No i... Czekaj. Tam coś było.
A czekaj, wejdź, wyjdź.
O.
I stań na tym, czy tam przycisnij przycisk. Zobaczę, co się stanie. Czekaj, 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 weź tam przyciskaj to. Ciśnij to.
Next. Wcisnę. Coś tam masz?
Coś, właśnie, czekaj, czekaj, jeszcze ciśnij jeszcze raz, bo tu nie sprawdziłem.
A, zielony. Jest, mam kombinację.
To...
Jeszcze raz.
Czekaj.
Czekaj, bo mi się zacięło.
<laughs> Kurwa.
Dobra, dawaj. Dawaj, dawaj. O, jest, niebieski. No, dawaj. Ciśniesz.
No już masz kolor.
Dobra, jeszcze raz. O, teraz. Teraz dawaj. Dobra, żółty. Jeszcze, ciśniesz, ciśniesz. Żółty, zielony, dawaj. Niebieski.
I czerwony będzie. Dobra, otwieraj.
Nie. Żółty, zielony, niebieski, czerwony.
No otwórz!
Przepraszam.
<laughs> Tak jak było. Czekaj.
Żółty, zielony, niebieski, czerwony.
Yeah, spierdala.
Jest. Jesteśmy zajebiści.
No ba, <laughs> zajebiście.
Najlepsze to są otwieranie tych, nawalanie coś.
Aha, zajebiście.
No nie, to już mnie wkurza.
Testy IQ nam robią.
Oj, to za dużego nie mamy. Czekaj,
Czemu nade mną jest woda?
Tak?
Oj, oj.
A się zjebałem.
Przejebane. Woda.
Nie, czekaj, dobrze zrobiłem. A może i nie. Ja już wyszedłem, czyli mam dobrą kombinację. Tylko że utknąłem, więc muszę zaczekać na ciebie. Ty musisz spaść na dół chyba.
A, czekaj.
Jezu. O.
O, cześć!
No właśnie.
A, przejebane.
Jezu. Czy jest koniec?
Normalnie jak piła. Co ty?
Gór, światło.
Light.
Myślałem, że to już koniec.
Dobrze, że jesteśmy razem.
Sakę, co to znaczy sakę?
Winda.
Aha. Jeszcze raz. Jezu.
Boję się.
Jezu, nawala mi tutaj.
Wybugowałem.
W końcu razem.
<laughs> Idę się najebać, lol.
Coś tu jest, czekaj.
Żelazne drzwi.
It's Emmy. Dobra, nieważne.
To jestem ja.
Też tak masz?
Library.
Czekaj, bo ja się wwaliłem w pajęczynę.
<laughs> Brian.
Co tam już szperasz? Będziesz kraść pewnie.
Dobra. Jesteśmy w jakimś psychicznym miejscu.
No nie, herbatka mi się skończyła. Okej. Okay. Już teraz jest poziom zaawansowany.
<laughs>
Idziemy do góry, do góry, do góry, do góry.
Sorry, tylko o, aha, nie ma żadnych fantów. Tutaj też nie ma żadnych fant. Zaraz przyjdzie.
Wyszperałeś coś, zajebałeś coś?
<laughs> Zaraz przyjdzie Grenio.
<laughs> It's me.
Tu nic nie ma. <laughs> Mam tylko łóżko.
No wiem. <laughs> Które zajebaliśmy.
<laughs>
No dobra.
Byśmy mogli się tym pierdolić.
Pewnie coś na dole było. Pewnie.
Hop, siup, hop, siup, hop, siup, hop, siup.
No, kręcimy, kręcimy, kręcimy.
Kółeczka.
No. Coś tu mam zrobić.
Chyba się najebać.
This way, please. No, poszliśmy tam przecież.
Ty, ciastko. Co? A co to znaczy this way?
Czy w tamtą stronę, czy coś takiego? Nie wiem, chuj go wie. Się go zapytaj.
Chcesz ciastko?
Po co mi czas? Znowu się przylepiłem.
<laughs> Coś tu jest?
Panie Spiderman. Nie, nie ma nic.
Pajęczyna. Fuj.
A jak tu stanę, to co się stanie? Nie wiem. Aha, nic, dobra. No i co my mamy zrobić?
Chyba psychiczny koleś to robił chyba.
No. Gdzieś to lawa, ta lawa mi się nie podoba.
Lawę.
Biblioteka.
Mi się
Coś tam, coś tam.
nie podoba ta woda, co nas tutaj zalała.
Minecraft Room. Laboratorium. Itd, itp. Tu żadnej dźwigni nawet nie ma. Może tu coś jest?
O, coś jest.
Co? Gdzie?
Chodź do tego, o no tu. No, zejdź tu. Coś tu jest, tu jest ten przycisk, ale ja się boję na niego stanąć. Bo coś, aha.
Jezu Chryste, zablokowałem się.
<laughs>
O, idziemy.
Nareszcie do przodu.
Czekaj, jak ja mam przez to przejść? Ty, jak ja mam przez to przejść?
To przez co?
Chyba naokoło będę musiał.
Drugą <laughs> stroną.
No ja myślałem, że tędy, no nie powiedziałeś mi, <laughs> którą stroną.
Tędy.
Dobra, idę.
Tędy, paniczu, tędy.
Milordzie.
Ten, <laughs> Hemilordzie. Kurwa, znowu pajęczyna.
Dobra, idziemy. Dalej.
Przynajmniej do przodu.
Ach, it's over here.
Nie lubię.
Dangerous weather. Kurna, do łbem zawsze musisz mi zasłaniać.
Nie lubię dużych pomieszczeń.
Wielkie pomieszczenie. O, coś na górze jest.
Ale parkour. Aha, musi to chyba coś tu wcisnąć. O nie. A.
Co jest na tym? O Jezu, jakie mam lagi przez ciebie.
Aha.
Co mamy zrobić?
Nie wiem, czekaj. Bo coś na co trzeba wejść chyba. Platfus. Aha. Coś tu jest? No. Można wełnę rozwalać chyba. No, można.
Zapalić coś musimy. Gdzie ty jesteś? No to mieliśmy zapalić, a nie rozwalić wełnę.
A, dobra, sorry. <laughs> Dobra, już nic. Nic nie ruszałem.
No, <laughs> oczywiście. Dobra, bo się zaraz sami zajaramy.
<laughs> Kurwa.
<laughs> Gorący chłopcze, zejdź mi z drogi.